Hej, a teraz przy niedzieli, bo mamy niedzielę. Tak, tak czas leci. trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Chcę się podzielić pewną refleksją po usłyszeniu następnych smutnych wiadomości. Cały czas smutne wiadomości docierają do nas. Ehm, wiadomości, o której już wiem przynajmniej tydzień, ale e, usłyszałem w komentarzu, e, oczywiście w internecie, niezależnych dziennikarzy, którzy są zbulwersowani takim stanem rzeczy. No ale do Austrii to jest podobne. Kiedyś ogłosili całkiem niedawno, jako <laughs> jedyny kraj w Europie, jeden z nielicznych na świecie, obowiązek keczapowania. <clears throat> Ketchupem, który nie przynosił żadnych rezultatów. Obowiązek pod karą grzywny albo nawet, albo nawet więzienia. Albo jeszcze była jedno, albo alternatywa, tak jak wielu polityków z rządu, z rządu tego E V P, E V P, tej partii ludowej, tych czarnych czy turkizowych i zielonych, powiedzieli wprost, że do, dla takich obywateli czy e, zamieszkujących ten kraj nie ma tutaj miejsca w Austrii. Niech się wynoszą. No dajcie spokój, jak można do obywatela własnego kraju coś takiego powiedzieć, tylko dlatego, że chciał skorzystać z prawa ingerencji we własny organizm. No ale przeszło, przeszło, bo to ważne, kto stoi u steru rządu i kto kieruje tymi rządami i ma większość w parlamencie. Tylko w parlamencie, ale nie wśród ludzi. To jest jedna sprawa, która przebrzmiała już i <clears throat> niechętnie się ci politycy, którzy wyganiali niektórych z Austrii, niektórym chcieli nałożyć grzywny a, albo nawet pozamykać w więzieniach, nie chcą się do tego przyznawać albo nie wspominają na ten temat. Ten temat jest tematem tabu w dalszym ciągu. Zamiast rozliczyć go i te osoby, które były winne za tą sytuację, pociągnąć do odpowiedzialności, tak jak się należy w prawowitym państwie. Teraz <clears throat> ten nowy rząd, który się tworzył tak długo, w końcu się utworzył sztucznie, Ogłosił ingerencję w prywatne, w prywatne nasze sprawy, które po, podnosimy w mediach socjalnych, czyli Facebook, WhatsApp i tym podobne. Chodzi o korespondencję, o wymianę myśli prywatną między znajomymi, kolegami. Będą mieli możliwość ingerencji. Powołując się oczywiście, to jest stary trik, na walkę z terrorem. Słuchajcie, co ma terror do tego, jak ja będę wymieniał sobie moje prywatne opinie z jakimś znajomym? Owszem, ktoś może powiedzieć, no ale każdy może stać się terrorystą. Nie, nie każdy. Takie, takie traktowanie ludzi jest okropne, użyję takiego prostego określenia, nieludzkie wprost, niedemokratyczne. Mają ingerencję, będą mieli dzięki decyzji tych partii, które rządzą, podkreślam, właśnie ta partia ludowa dalej jest w rządzie, e, czyli ci czarni, czerwoni, czyli socjaliści i ci niby liberałowie, którzy są tak za liberałem, e, liberalnym podejściem do wszystkich kwestii, oni również. Słuchajcie, zmówili się, że będą jako jedyny na razie w kraj w E U do ingerencji w prywatne, w prywatną korespondencję, ja to tak nazywam, na, na przykład na tej platformie WhatsApp, prywatną, która jest kodowana. Będą mieli wgląd. Co z tego wyniknie, zobaczymy. Ludzie wymieniają się e, opiniami, które za bardzo nie chcą głośno mówić, nawet przez telefon, ale skoro to są kodowane informacje i ty masz ograniczoną ilość tych ludzi, kontaktów, i wymieniasz się z nimi i zapewnia ci mm, ta platforma e, indywidualność i prywatność, no więc wymieniasz się różnymi e, opiniami. To będą mieli prawo wglądu. Słuchajcie, ja sobie przypominam komunę, jak wprowadzili stan wojenny, wcześniej było podobnie, cały czas komuna to komuna. Miałeś, telefonowałeś, to najpierw się w tamtych czasach, <laughs> kiedy nie było tych komputerów, nie było sieci internetowej, w tamtych włączał, włączał ci się automat, Rozmowa kontrolowana, rozmowa kontrolowana. Słuchajcie, teraz jest to samo. Do czego to doprowadzi? Pieniądze elektroniczne, które zamierzają całkiem niedługo wprowadzić, spowodują jeszcze większą kontrolę. To w Austrii też już jest dopuszczone, że od urodzenia każdy człowiek ma swój kod kreskowy i w każdym momencie jest wgląd w jego prywatność. A więc Orwell i jego, jego, jego bestseller tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty kłania się nisko. I znowu, i znowu Austria, number one w tych przedsięwzięciach w Europie i, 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 i chyba <laughs> poza Chinami, Koreą Północną i, i takimi jakimiś dyktaturami. Nie chcę powiedzieć, że tu jest dyktatura, ale jeśli chodzi o tą cenzurę i o to śledzenie indywidualnego obywatela, to jest naprawdę porównywalne. Chociażby z Chinami. Do czego to doszło? Do czego to doszło? Znowu Austria number one. Czym oni się popisują? Ludzie pamiętają star-, ci starszej daty, te stare czasy komuny, jak nas dręczyła, jak musieliśmy na każdym kroku uważać, żeby za jakieś słowo, które było niedopuszczalne, czy opinię, nie być zatrzymanym, przesłuchiwanym, <laughs> a jeszcze gorzej sądzonym. Robili po prostu taką nastrój takiego strachu, że każdy się z tym liczył. I tylko w czterech ścianach e, mogłeś sobie rozwinąć swoje opinie. Tak kiedyś było. Jednak nie było tak, jak teraz zaczyna być tutaj. To jest niesamowite. Wtedy nazywało się to, uwaga, rozmowa kontrolowana, albo wysłany list. Nie wiedziałeś, przez jakie ręce przechodzi, kto go czyta, zanim dojdzie do adresata. Teraz jest to samo. I jeszcze gorzej, bo to wejście w twoją prywatność, na przykład na WhatsAppie, będzie tak sprytnie robione, że ty o tym nie będziesz wiedział. Wtedy, w tamtych czasach, które podałem jako przykład tej komuny z Polski, to włączał ci się przynajmniej, <laughs> przynajmniej włączał ci się um, ten automat, czy ktoś na żywo mówił, uwaga, rozmowa kontrolowana, co tam e, dwadzieścia sekund czy co pół minuty podczas twojej rozmowy.
No i wiedziałeś, że jest kontrolowana, także liczyłeś się z tym. Teraz nie wiesz, czy akurat cię kontrolują, czy nie. A przy tej technice, e, przy tej K I, czyli tej, tej, tej sztucznej inteligencji, będą w stanie wejść na każde połączenie WhatsAppowe. Ja nie chcę straszyć nikogo, ja będę dalej operował tym, co operuję, oczywiście używając innych określeń, ale skoro żyję w państwie demokratycznym, to mam prawo ciągle do wypowiadania swoich opinii. A że często one są, szczególnie w ostatnim okresie, krytyczne do tego, co się dzieje, to chyba jest to naturalne, bo ja wiem, że mnie się źle dzieje. Za, za, zamiast stawać się, nie mówię bogaczem, ale żeby mieć tą ostoję i zaplecze, ja staję się jak miliony, nawet w tym kraju, kiedyś dosyć dostatnio żyjących ludzi, staję się biedakiem. I teraz jeszcze dokładają mi tą totalną kontrolę. Do czego to prowadzi? I ja, <clears throat> skoro cały czas <laughs> w mediach się codziennie dowiaduję, że jesteśmy krajem demokratycznym, tu jest wolność słowa i myśli. No więc ja tym operuję, niczym innym. A że narzekam, to chyba mam prawo narzekać na tych polityków, którzy doprowadzili do takiej sytuacji finansowej i gospodarczej, do jakiej doprowadzili. Notabene <clears throat> ci politycy z partii tej ludowej, czyli ci czarni, czy turkizowi, jak ich tam nazwać, oni rządzili do tej pory. Oni narobili razem z zielonymi najwięcej długów w historii powojen- powojennej Austrii. To oni wprowadzili wiele przepisów, to oni starali się wprowadzić przymus keczapowania i zaakceptowali to w parlamencie większością głosów. Tak samo się teraz dzieje. Oni są dalej w rządzie. I jak rządzą? Teraz się dowiaduję, że ten deficyt jest jeszcze większy niż mówili nawet tydzień temu. To jest tragedia. I my mamy tego nie krytykować? O nie, to nie ze mną takie numery. Ja, powołując się na wolność myśli i słowa, będę to zawsze krytykował, bo mnie, e, płatnikowi podatków, dzieje się coraz gorzej. Dlatego jestem zbulwersowany tym nowym przepisem, który ma ingerowa-, in-, ingerować w naszą prywatność w mediach socjalnych.
Tyle mam do powiedzenia, to jest dosyć smutne, no ale tak jak powiedziałem, same smutne wiadomości do nas docierają, pomimo przepięknie rozwijającej się wiosny, chociaż dzisiaj nie ma słońca, patrzę przez okno, ale jest, jest bardzo ciepło, jest fajnie, tak jak się należy. I nie ma końca świata z powodu przegrzania. To też będzie niedługo karane, że tak się mówi. Musisz powtarzać za ściekiem, tak, będzie koniec świata, bo jest globalny warming i wszyscy się zapalimy zaraz. A tymczasem mamy, tak jak były, cztery pory roku. Jak jest zima, czy początek wiosny, jest zimno. Jak jest lato, jest gorąco, a czasami nawet bardzo gorąco. I dobrze. A podkreślę tylko na koniec, ale nie ze strachu przed cenzurą, tylko e, że mam trochę inny pogląd niż dociera to do mnie z tych mediów mainstream e, na temat właśnie tych przemian klimatycznych. Jednak wiem o tym i zdaję sobie sprawę, że klimat się jest, zmienia się, rzeczywiście się zmienia. Dlatego, że się zmieniał, zmienia i będzie zmieniał i my na to nie mamy żadnego wpływu. Mamy, co właśnie chciałem teraz podkreślić, wpływ i musimy to robić na ochronę środowiska, które niektórzy kojarzą, od razu przenoszą, to jest właśnie ochrona klimatu. Nie, to nie jest ochrona klimatu. Możliwe, że jakiś tam związek to ma, ale to jest ochrona środowiska i jestem za tym i to powinno postępować, postępuje zresztą, przynajmniej w Europie, bardzo mocno i na tym człowiek musi się koncentrować. Jestem za tym, ale to nie chodzi o to, że na, za chwilę się spalimy, spłoniemy. Pozdrawiam i przepraszam za zbyt długą przemowę, ale musiałem się uzewnętrznić. Rozmowa kontrolowana, rozmowa kontrolowana.